Myślałem, że wózki kelnerskie są już przeżytkiem, ale może się myliłem. Więc dzisiaj się nad nimi popastwimy, to znaczy pochylimy. Do niedawna byłem przekonany, że wózki kelnerskie już odeszły do lamusa, że nikt z tego nie korzysta. Ale jak sięgam pamięcią, tak w każdej knajpie, w każdym barze, w każdej restauracji widziałem przynajmniej jedną sztukę. Więc może era wózków wcale nie przeminęła. Zobaczmy, z czym mamy do czynienia. Polerowana na wysoki połysk stal nierdzewna oślepi każdy radar w okolicy. Wyprofilowane krawędzie gwarantują najlepsze osiągi w tunelu aerodynamicznym. Gumowe kółka o dużym profilu felgi zapewniają przyczepność na każdej nawierzchni. A przy tym są ciche jak pustynny lis. Jak się okazuje, wózki kelnerskie nadal są wśród nas i jeśli cokolwiek, to jedynie zyskały na zastosowaniu. I tych zastosowań jest mnóstwo. W hotelach, na stołówkach, przy bufetach, w firmach sprzątających. Można z nich utworzyć samodzielną stację do omletów, stację dezynfekcyjną, stanowisko z mise en place, utworzyć stanowiska robocze lub wyspę kuchenną. A skoro są takie przydatne, to przeprowadzimy dzisiaj kilka testów, żeby to sprawdzić. Pierwszy z nich test wytrzymałości. Poprzeczka jest dosyć wysoko, ponieważ producent twierdzi, że wózek wytrzyma pięćset kilo, wobec czego przygotowaliśmy kilka niegastronomicznych rekwizytów. Zakładając, że nośność wózka podzielona jest na półki, każda powinna wytrzymać co najmniej po sto pięćdziesiąt kilo. Mamy trzydzieści worków z piaskiem, każdy po dwadzieścia kilo. No to do roboty! Ok, czyli wiemy już, że wytrzyma pięćset. Zobaczmy, czy wytrzyma sześćset. Ok, wytrzyma również sześćset. Myślę, że jednak jeżeli chcecie zatrzymać gwarancję, to trzymajmy się limitu podanego przez producenta. Ale to już daje nadzieję, że powiodą się kolejne testy. A kolejnym testem jest test stabilności. Zmieniliśmy więc lokalizację, ładunek i przygotowaliśmy tor. No bo co z tego, że załadujemy wózek do pełna, jeżeli nie można tego w żaden bezpieczny sposób przewieźć. Z moich obserwacji wynika, że przeciętna droga od zaplecza do drzwi wejściowych restauracji to około trzydzieści metrów. To dosyć długa droga, więc skróciliśmy ją do około dziesięciu. Na tym dystansie wózek może pokonywać różne powierzchnie i również przeszkody. Więc przygotowaliśmy nierówne panele, krzywo ułożone płytki, wykładzinę, rozsypane sztućce i to wszystko w przeciągu. Założenie testu jest takie. Muszę całą trasę przejechać tak, aby niczego nie wylać. Nie liczy się czas, tylko efekt. Zaczynamy.
No to przyjrzyjmy się teraz efektom. Jak widać, pomimo najszczerszych chęci, troszkę się ulało, ale niewiele, więc przejdźmy do kolejnego testu. A teraz sprawdzimy, o ile wygodniej przenosi się tematy z wózkiem albo bez. A ponieważ w gastronomii wszystko odbywa się w dużym pośpiechu, zrobimy to na torze, na czas i sprawdzimy, komu to lepiej wyszło. Także zapraszam na plan naszego pokładowego kierowcy garnka. Ok. Do przebycia mamy trzydzieści metrów slalomem. Gotowy? Jak test jasno pokazał, wózkiem przewieźliśmy towar nie tylko szybciej, ale i również bez szwanku. Natomiast kolega musi zmienić portki. A następnym testem jest crash test. Zastanawiacie się pewnie, co ma wspólnego crash test z kuchnią. Ja mówię, że bezpieczeństwo przede wszystkim. Wyobraźcie sobie, że macie catering zamówiony, psuje wam się samochód, więc ładujecie wszystko na wózek i pędzicie drogą krajową. I nie wyrabiacie na zakręcie, więc trzy, dwa, jeden.
No proszę, wytrzymał. Więc wracamy do studia. Słuchajcie, wózek wszystkie testy przeszedł bardzo pomyślnie. Wytrzymał o sto kilogramów więcej niż podaje producent. Wygrał wyścig i przejechał po wszystkich nawierzchniach i przeszkodach, jakie przygotowaliśmy. A co najważniejsze, przeszedł crash test bez rysy na lakierze, wobec czego wystarczy tylko go przetrzeć i wózek posłuży jeszcze dobrych kilka lat. Więc jak wszystkie wyniki testów pokazują, wózki kelnerskie raczej z nami jeszcze trochę zostaną. Stanowią fantastyczny oręż przy wszelkiej maści imprezach masowych, cateringach, imprezach wyjazdowych. O hotelach chyba nie trzeba wspominać, no bo to takie naturalne środowisko dla wózka. A na dodatek występują w dziesiątkach wariantów, dzięki czemu można dostosować je do własnych potrzeb. Dajcie więc znać w komentarzach, jak bardzo Wy lubicie swoje wózki i co o nich sądzicie. Oczywiście w tym miejscu chciałem bardzo podziękować sponsorowi odcinka, marce Royal Catering, za udostępnienie wszystkich sprzętów. Linki do nich znajdziecie w opisie. Jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi produkcjami, zachęcam do subskrypcji i oczywiście łapki w górę. Także dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia.